Witam Ciebie bardzo serdecznie w tej krótkiej prezentacji biznesowej, gdzie odkryjemy niesamowite możliwości firmy LifeWave z zespołem This is it TEAM.PRO. Na samym początku przedstawię człowieka, założyciela naszej firmy, czyli David Schmidt, który kiedyś powiedział, że światło ma potencjał stać się medycyną przyszłości. Jest to wynalazca, naukowiec, wizjoner, posiada na swoim koncie ponad 150 patentów, posiada również 90 badań klinicznych, jest doktorem nauk honoris causa oraz dwukrotnym laureatem nagrody Advanced Technology Award. David Schmidt założył swoją firmę w 2004 roku w Stanach Zjednoczonych. Jest obecna aktualnie w ponad 100 krajach, w 9 wersjach językowych. Tempo wzrostu od 2018 roku jest na poziomie 3000% dzięki produktowi X39, o którym opowiem za chwilę. Wzrost obrotów również jest spektakularny, gdyż przekracza już ponad 600 milionów rocznie. Firma również uzyskała najwyższą notę od Business for Home. Posiadamy własną produkcję. Jest to najszybciej rozwijająca się firma w branży, zwycięzca nagrody Direct Selling News w 2024 roku. A teraz zobacz, jak się to wszystko zaczęło i poznaj innowacyjną technologię LifeWave.
Światło. Odwieczna forma energii znana od zarania dziejów. Dla nas wszystko zaczyna się od słońca, które stanowi źródło światła i życie dla całego układu słonecznego. Nawet Einstein doszedł do wniosku, że wszystko, z czego jesteśmy zbudowani, zawiera światło. Życie zostało zapoczątkowane dzięki słońcu w procesie fotosyntezy. Rośliny pochłaniają światło, a wszystkie organizmy żywe je emitują. Ludzie emitują światło podczerwone, co można zaobserwować za pomocą noktowizorów. Od wieków zdajemy sobie sprawę, że światło ma duży wpływ na organizm. Plastry LifeWave do fototerapii wykorzystują światło do pobudzania naturalnych mechanizmów regeneracyjnych organizmu, zapewniając konkretne korzyści dla zdrowia. Oto jak działa ta technologia. Najpierw należy przykleić plaster w określonym miejscu na ciele. Tam, gdzie plaster przykrywa skórę, światło podczerwone emitowane przez organizm jest odbijane z powrotem do tkanek. Powoduje to pobudzanie skóry, a w konsekwencji stymulację określonych obszarów mózgu. Następnie mózg wykorzystuje naturalny przepływ energii w organizmie i jego zdolności do samoleczenia. Zobaczmy, dlaczego jest to ważne na poziomie komórkowym. Na przykład wiele naszych plastrów pomaga neutralizować wolne rodniki, czyli cząsteczki tlenu, które uszkadzają białka komórkowe i przyczyniają się do powstawania widocznych oznak starzenia. Kiedy organizm jest za pomocą fototerapii pobudzany do uwalniania własnych przeciwutleniaczy, wolne rodniki zostają w naturalny sposób zneutralizowane.
Ludzie nie znali tego człowieka. To Dawid Schmidt, założyciel i dyrektor generalny LifeWave, sprawił, że niemożliwe stało się możliwe. Zainteresowanie Dawida procesem aktywizacji naturalnej ludzkiej energii komórkowej bez użycia leków czy stymulantów doprowadziło do powstania LifeWave na początku XXI wieku. Dziś, po niezliczonych badaniach klinicznych, jest to potwierdzona technologia, a LifeWave jest na szczycie. Wielki przełom nastąpił w 2004 roku podczas amerykańskich eliminacji do Igrzysk Olimpijskich, gdzie najlepsze pływaczki NCAA pod opieką niezwykłego trenera i zwolennika LifeWave, Richarda Quicka, biły własne rekordy dzięki naszemu pierwszemu produktowi, plastrom Energy Enhancer. Świat się o nas dowiedział. Sceptycy nas krytykowali, jednak LifeWave uznano za bezpieczną technologię. Pojawiło się ogromne zainteresowanie ze strony zawodowych sportowców, trenerów, lekarzy, naukowców i zwykłych ludzi. Wszyscy potwierdzali, że życie z LifeWave jest lepsze i oznacza więcej energii, wytrzymałości, entuzjazmu do życia. Jednak Dawid nie zatrzymał się tutaj. Jego technologia była coraz lepsza. Wymyślał nowe sposoby na uśmierzenie bólu, głębszy sen, eliminację stresu i nie tylko. A to wszystko bez leków. Dalej były artykuły w prasie krajowej, wywiady, współpraca ze znanymi osobami. To było lato 2018 roku. Komórki macierzyste i coraz większa świadomość ich znaczenia dla ludzkiego organizmu trafiły na pierwsze strony gazet na całym świecie. Lecz Dawid Schmidt już od ponad 10 lat potwierdził badania nad procesami starzenia się ludzkiego organizmu oraz komórek macierzystych, które mogłyby tym procesom przeciwdziałać. To właśnie on skoncentrował się na możliwościach, jakie daje aktywacja komórek macierzystych. Następnie dowiedział się, jak wykorzystać technologię LifeWave do podniesienia poziomu peptydu miedzi, który aktywował komórki macierzyste bez zastrzyków. Reszta to już historia. Tak powstało X39. Po premierze X39 na początku 2019 roku odzew był niesamowity. Napływały do nas opowieści o jego działaniu. Z perspektywy czasu widzimy, że to jest produkt, który zrewolucjonizował świat zdrowia i wellness, a przy okazji zmieniał ludzkie życie. W związku z tym LifeWave rozwija się bardzo szybko. Dawid twierdzi, że X39 to jego najlepszy produkt do tej pory. Świat patrzy w stronę LifeWave.
To z przyjemnością zabierzemy Cię na spokojną farmę w południowej Kalifornii, abyś zobaczył natychmiastową moc działania LifeWave. Nie na człowieku, lecz na koniach. Bądźmy szczerzy, przecież nie możesz powiedzieć koniom, jak mają zareagować na tę niesamowitą technologię. A mimo wszystko to robią. Praktycznie za każdym razem. W rzeczywistości dwa opublikowane badania z 2005 i 2011 roku, obejmujące nie mniej niż 175 koni, jeden z nich z elementem kontrolnym placebo, pokazywały znaczne zmniejszenie bólu po użyciu produktów LifeWave.
Jak widać na obrazach termicznych przed i po w podczerwieni oraz ogólnie przyjęte przez lekarza metody lokalizowania i pomiaru bólu u koni. Musieliśmy sprawdzić to na własną rękę, a ty możesz zrobić to razem z nami. John Chance, dystrybutor LifeWave od 2004 roku. Od lat pracuje w branży konnej z właścicielami koni oraz uczestnikami rodeo. I przy okazji aplikuje plastry na tysiącach koni, aby pomóc im złagodzić ból oraz dyskomfort. Ten film z Facebooka jest świetnym przykładem. John lokalizuje najpierw źródło dyskomfortu, a potem robi wszystko, co w jego mocy, aby ostrożnie przyłożyć plaster obok miejsca bólu. W kilka sekund później koń jest spokojny i nie reaguje już na nacisk. Dzisiaj John wybrał kilka koni, więc wraz z ich właścicielami mamy okazję przekonać się na własne oczy, jak aplikuje plastry. Znalezienie miejsca bólu nie zajęło mu wiele czasu.
That's pain.
Przykłada plaster. Tylko spójrzcie na tę różnicę.
Stand right here and just push as hard as I can.
Oh, wow.
Czas na kolejne zwierzę.
Okay, that's pain.
Nakładamy plaster
No reaction. Pain is gone.
i spójrzcie tylko na to.
About went to his knees. When I done this a minute ago, what the horse done? The horse kind of stumbled.
Po raz kolejny po zaaplikowaniu technologii LifeWave.
You see horse?
I see.
No reaction.
No reaction, okay.
To, co zrobił John, pokazuje, jak szybko może działać ta technologia.
I removed the patch.
Oh.
I'm going to take them off. Pain's probably already back. Watch.
No kidding. He's reacting.
Reacting. Again.
Just like that.
Yep. And we're going to repatch again.
And it won't react?
Won't react.
Po raz kolejny zakładamy plaster.
I heard a wow over there.
Yeah. Till you see it in person, they don't believe it. All right.
Look at that. Oh, that's incredible.
And again. See, I'm just digging in that spot.
Yes, you are.
I'm digging, more pressure. And I was this danger zone. I'm asking this horse, inviting this horse to kick me.
He's calmed down. He's calmed down.
Unbelievable. So basically, the whole point of this, doing this in the first place, John, is that horses, they don't know anything other than to be a horse and to react to what's going on. They don't know placebo. They have no agenda. And that's the whole point of this, is to say that this technology works that fast, whether it's a horse <laughs> or whether it's a human. So you know what you need to do next. You need to get patched.
Firma posiada unikalny produkt X39, pobudzający peptyd miedzi GHKCU, który aktywuje nasze komórki macierzyste. Jest to bezpieczna technologia, w 96% skuteczna, uznana przez amerykańską agencję FDA oraz, co jest bardzo ważne, opatentowane. Nikt na świecie nie posiada takiego produktu i tej technologii. Korzyści wynikające z używania X39 są ogromne. Tutaj wypisałem kilka. Klinicznie udowodniono, że peptyd miedzi GHKCU wpływa bardzo pozytywnie na wzrost komórek macierzystych nawet o 2100%. Działa ogólnoustrojowo na całe nasze ciało, zmniejsza stany zapalne i ból, poprawia gęstość mięśni i kości, zwiększa ilość kolagenu i elastyny, poprawia zdrowie układu sercowo-naczyniowego, poprawia również gojenie się ran i blizn i wiele innych jeszcze pozytywnych czynników ma produkt X39 na nasze ciało. Korzyści z używania X39 jest oczywiście wiele. Tutaj na tej grafice można zobaczyć, jaki ma wielki pozytywny wpływ produkt na nasze ciało w przestrzeni czasu. Używając tego produktu od miesiąca do 3 już występują pierwsze zmiany fizyczne, ale magia zaczyna się dopiero później. W niedawnym badaniu 14 osób na 15 obniżyło wiek naczyń krwionośnych średnio o 8 lat już po 12 miesiącach stosowania. Także to nie jest zwykły anti-aging, to jest po prostu cofanie się wieku. Stworzyliśmy grupę na Facebooku Poznaj Falę Życia, gdzie bardzo dużo osób dzieli się swoimi odczuciami, jeżeli chodzi o używanie naszego produktu X39. Oczywiście wrzucamy też tam dużo fajnej wiedzy na temat naszego ciała. A teraz opowiem o możliwościach biznesowych razem z firmą LifeWave i naszym zespołem This is It TEAM.PRO. Posiadamy 4 główne źródła dochodu. Zarabiasz dzięki klientom detalicznym oraz klientom preferowanym. Zarabiasz z bonusu PIB od rejestracji partnerów biznesowych. Zarabiasz do 25 tysięcy dolarów z sieci binarnej. Nieograniczony dochód z matching w 3 generacjach w dół to już jest nasz game changer. Posiadamy bardzo prosty system budowy. Wyobraź sobie, że dołączasz dzisiaj do naszego projektu i Twoim zadaniem jest zapisać pierwsze dwie osoby. Jedną zapisujesz w lewą stronę, drugą osobę zapisujesz w stronę prawą. Następnie powtarzasz ten sam krok, czyli zapisujesz kolejne dwie osoby, jedną w lewo, drugą w prawo. Osoby wędrują pod osoby, więc w ten sposób budujesz już swoją sieć. Czyli zapisałeś łącznie 4 nowe osoby. Dwie w prawo, dwie w lewo. Pomagamy tym osobom spełnić minimalne kwalifikacje i w ten sposób staniesz się menadżerem. Każdy poziom w naszej firmie to jest wielokrotność menadżerów. Następnie naucz osoby z zespołu zrobić to samo, co ty zrobiłeś. Zapisać minimum po 4 nowe osoby, czyli dwie w prawo, dwie w lewo. W ten sposób jesteśmy w stanie zbudować ogromną sieć w nieograniczoną głębokość bez żadnych odcięć oraz różnic procentowych, o czym opowiem za chwilę.
Korzyści wynikające z planu kariery. Przede wszystkim rozliczenia tygodniowe, czyli wyobraź sobie, że zarabiasz nie raz w miesiącu, ale 4 minimum. Wypłaty środków na wirtualny portfel, tak zwany e-wallet. Budujesz zespół w nieskończoną głębokość bez odcięć. Zarabiasz z obrotu całości sieci pod tobą ze wszystkich osób, z cykli, a nie z różnic procentowych. Bankowanie się punktów każdego dnia. Fantastyczne programy lojalnościowe dla klientów PC+ oraz nagrody dla partnerów biznesowych. I coś, co jest wisienką na torcie. Posiadamy pełną gwarancję satysfakcji lub zwrot pieniędzy nawet do 90 dni dla klienta. Co otrzymasz od nas w ramach współpracy? Przede wszystkim sprawdzony i skuteczny system 531, nowoczesną platformę szkoleniową This is it Team Pro, doświadczenie i wsparcie od liderów, dostęp do grup i czatów zespołowych, codzienne szkolenia i dostęp do materiałów. A teraz poznaj nasz skuteczny system pracy 531. W pierwszym kroku powiedz minimum 5 osobom dziennie o tej technologii. Krok numer 2. Zrób przynajmniej 3 follow-upy dziennie, czyli odezwij się do osób, z którymi już rozmawiałeś wcześniej. Krok numer 3. Wyślij lub umów minimum jedną prezentację dziennie. Jak widzisz, jest to bardzo proste, a co jest bardzo ważne, duplikowalne, czyli powielalne przez osoby, które wprowadzisz do zespołu. Podsumujmy. Masz możliwość uczestniczyć w projekcie, który ma wielką szansę na przestrzeni najbliższych miesięcy stać się miliardową firmą, do której wszyscy będą chcieli dołączyć, a Ty możesz już dzisiaj. Zero ryzyka, 100% satysfakcji. A teraz 3 opcje na koniec. Opcja numer 1. Jeśli po tej prezentacji pomyślisz sobie, to nie jest dla mnie, pozwól sobie po prostu nic nie robić i to też będzie całkowicie ok. Opcja numer 2. Możesz wykorzystać to, co tutaj Tobie powiedziałem i poszukać lepszego projektu lub znaleźć inne rozwiązanie, aby uzyskać czas, zdrowie i pieniądze w swoim życiu. Jednak wiem z doświadczenia, że zajmie to Tobie mnóstwo czasu i pochłonie jeszcze więcej pieniędzy na poszukiwania. Opcja numer 3, czyli najlepsza, dołączasz do naszego projektu, gdzie nauczymy Ciebie, jak zbudować swoją wolność finansową, poprawić zdrowie i uzyskać dzięki temu mnóstwo czasu na godne życie. Poprowadzimy Ciebie krok po kroku przez nasz system 531, wykorzystując wyjątkowe narzędzia, żeby razem osiągnąć sukces. Tak więc koniecznie odezwij się do osoby, która pokazała Tobie tą prezentację i startujmy. This is it Team Pro.